Cześć, Szymon z tej strony. Witajcie u mnie na kanale w kolejnym odcinku Przeczytany z biblioteki. Mam tutaj do prezentacji takiego krótkiego omówienia tytuł, który wypożyczyłem w Książnicy Beskidzkiej w Bielsku-Białej w filii na osiedlu Słonecznym przy ulicy Reja. Mają tam spory wybór ciekawych komiksów, więc jeżeli mieszkacie w Bielsku-Białej lub okolicach, zachęcam do odwiedzenia bibliotek. W kilku filiach różne tomy, różne komiksy i po prostu czytania. Dobra, tytuł. Bibliomulica z Kordoby. Wilfrid Lupano, Léonard Chemineau. Nie wiem, czy mówiłem prawidłowo, w każdym razie Kultura Gniewu. Dość solidny, grubaśny tom. No dobra, a co to jest ta Bibliomulica z Kordoby? Hmm. Jakbym miał krótko powiedzieć, to jest ona. To jest ten muł, mulica z Kordoby, gdzie mamy bardzo ciekawą opowieść. I można powiedzieć, że to jest opowieść troszeczkę drogi i z jednej strony jest bardzo, bardzo śmieszna. Momentami po prostu lałem, śmiałem się po prostu. Do tego narysowana w sposób często taki kreskówkowo-symboliczny, gdzie można po prostu się bardzo, bardzo śmiać. No, chociażby spojrzmy tutaj, na samym początku. Mamy typka, który nie wygląda jakoś na specjalnie, jakby to określić, dynamicznego sprintera, a raczej taki troszeczkę przy sobie, ale zauważa, że coś dziwnego się dzieje i mamy biegnę, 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 biegnę. Sobie zobaczycie, widzicie jego ślady, jakie zostawia, jak biegnie, biegnie, biegnie. No właśnie. Ledwo dotarł. I jest generalnie sytuacja taka, że coś złego się dzieje. No właśnie, to tło tego, co się dzieje, jest bardzo poważne. Bo mamy komiks, który jest wesoły, pogodny, śmieszny, abstrakcyjny, kuriozalny wielokrotnie i na tle bardzo, bardzo poważnego problemu, który występował, występuje i niestety mam podejrzenie, że będzie występował ponownie. A mianowicie jesteśmy w sytuacji, gdy jesteśmy w Kordobie pod koniec dziesiątego wieku, gdzie nadchodzi, tu mamy dziewięćset siedemdziesiąty szósty, gdy następuje pewnego rodzaju zmiana władzy, czy powiedzmy, że władca umiera, jego potomek jest młody, więc musi być, być wsparcie, nazwijmy to ze strony wezyra, bo to jest kalif, musi mieć wsparcie ze strony wezyra. I cóż, nastąpiła zmiana i o ile poprzedni kalifowie mieli tendencję do tego, żeby gromadzić wiedzę, rozwijać wielką bibliotekę, chcieli więc żeby ich biblioteka w Kordobie była najwspanialsza, największa i najbogatsza, to nowa władza, a w zasadzie osoba, która teoretycznie pomaga obecnemu władcy, a tak naprawdę sprawuje ją samodzielnie, ma zupełnie inne spojrzenie na ten temat. Oni chcą zniszczyć wiedzę. Z uwagi na religię, wiarę stwierdzają, że jedyną książką, którą potrzebu- potrzebują ludzie, jest Koran. Cała reszta jest zbędna. Było to, było tak w historii, było, było wielokrotnie, będzie to jeszcze niestety w historii, cały czas się to zdarza. Mamy nawet filmy, które dość ciekawie, w ciekawy sposób to przedstawiają, chociażby Equilibrium z Christianem Bale'em. Tam też mamy taki motyw, kiedy książki są zakazane, bo mamy mieć dyktaturę, gdzie tylko i wyłącznie jedna wizja świata bez poszerzania horyzontów. No dobra, ale skoro mówiłem, że mamy poważny temat i taką kuriozalną sytuację, no to mamy to, że bibliotekarz razem z kopistką, czyli w zasadzie dwoje, można powiedzieć bibliotekarzy z tej wielkiej biblioteki, postanawia troszeczkę książek ocalić. Więc na skutek różnego rodzaju zdarzeń ładują to na muła, który jest dosyć oporny, bibliomulica nazwijmy to, i próbują wydostać to z Kordoby, ocalić jak najwięcej tomów. Jak sobie spojrzycie na ten rysunek, no, wygląda to abstrakcyjnie od razu. Do tego mamy wplątającego się jeszcze jednego gościa i ta, te interakcje tego, co tu się dzieje, są po prostu bardzo, bardzo zabawne. Niezabawne jest to, co tu się będzie działo, ale to już, o tym już mówiłem. Ogólnie zdarzenia, jakie ich napotykają, przygody są bardzo, bardzo ciekawe, śmieszne, abstrakcyjne, to już mówiłem. Przy czym, co jest ciekawe, udało się autorom przemycić troszeczkę ich własnej opowieści, w sensie kim są te postacie, kim są, dlaczego wylądowały w tym miejscu. I oprócz tych rzeczy, których już mówiłem, czy tych poważnego tematu, tego humoru, wprowadzili tam jedną fajną dodatkową rzecz, którą jest często zapominana przez, nazwijmy to, uczonych. Ponieważ tutaj, nazwijmy to tak, że w pewnym momencie nasz bibliotekarz chciał wykorzystać tą wiedzę, którą miał, chciał, powiedzmy w cudzysłowie, przehandlować książkę za pożywienie, bo uważał, że to jest wielkie dzieło, wspaniałe, które warto się zapoznać. Niestety źle dobrał dzieło do odbiorcy i powiedzmy został z niczym, bo nie każda książka należy się każdemu. Ale w przypadku przeczytania jej osobie właściwej czy właściwej książki, to sytuacja się mocno, mocno zmienia. No i właśnie. Czy ja polecam ten komiks? Zdecydowanie tak. Można się pośmiać, dowiedzieć czegoś mądrego, poznać troszeczkę historii i generalnie przyjemnie i ciekawie spędzić czas. Jeżeli Was to zaintrygowało, to co Wam powiedziałem mniej więcej, to zachęcam do odwiedzenia filii na osiedlu słonecznym. Bibliomulica z Kordoby jest jednym z wielu tytułów, które tam można spokojnie wypożyczyć. Ja tą, ten komiks polecam. Naprawdę, naprawdę fajny, ciekawy, mądry i śmieszny. A to nie zawsze się udaje. Z mojej strony to by było tyle. Trzymajcie się. Do następnego razu. Cześć.